Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiali na temat związany z hodowlą kur, natomiast poruszymy kwestie, które dotyczą temperatury. Dlaczego akurat temperatury? No dlatego, bo kurki wam się słabo niosą, piszecie do mnie, że ta nieśność naprawdę jest na słabym poziomie. No i trzeba by było coś zmienić, żeby tą nieśność poprawić. No i co zrobić? Dlatego dzisiaj będziemy o tym rozmawiać, o tej temperaturze głównie. Jak można by było ją zwiększyć i czy naprawdę tutaj temperatura jest problemem. Bo jak mamy lato, wiosnę, nawet jesień, to z reguły jest w miarę ciepło, kury jakoś sobie dają radę. Natomiast jak przychodzi zima, diametralnie ta nieśność wam spada, kury niosą mniej jajek. No i co zrobić, żeby to wszystko przetrwało? Ogólnie mamy dwie możliwości. Po pierwsze to wymaksować wszystkie inne czynniki wpływające na nieśność, czyli maksymalnie dbamy o to, żeby kury miały odpowiedni pokarm i wodę. Maksymalnie dbamy o odpowiednie oświetlenie w kurniku. Maksymalnie dbamy o to, żeby poziom stresu u kur był jak najmniejszy. I da się, słuchajcie, to zniwelować nawet temperaturą, jeżeli temperatura będzie około zera. Da się to zrobić. Ta nieśność spadnie, co prawda, ale nie spadnie tak diametralnie o trzydzieści do czterdziestu procent, tak jak do mnie pisaliście. Natomiast mamy jeszcze drugi wariant, że możemy trochę poprawić tą temperaturę, żeby było cieplej. Jakie są zasady i co ja polecam zrobić? Po pierwsze, zadbajcie, słuchajcie, o to, że w momencie, kiedy jest zimno, pada, jest śnieg, tak jak u mnie teraz widzicie na wybiegu, kur z kurnika nie wypuszczamy. Punkt pierwszy. Punkt drugi. Staramy się, żeby ściółki w kurniku było co najmniej piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści centymetrów. Ja wiem, że to jest dużo, natomiast to pozwoli w małym stopniu, w małym stopniu, słuchajcie, zapewnić Wam optymalne warunki do tego, żeby te kury jako tako się niosły. U nas na wybiegu, słuchajcie, tutaj przez okno widać, leży sporo śniegu. No i generalnie kurki raczej po wybiegu sobie obecnie nie pochodzą. Natomiast to, co można zmienić i to, co moim zdaniem jest na bardzo duży plus, to na pewno to, że jeżeli wy chcecie się tymi kurami zajmować, to po pierwsze zadbajcie również o to, żeby była odpowiednia izolacja w kurniku. Co oznacza odpowiednia izolacja w kurniku? Bo to tak brzmi, e, może nie do końca jasno. Chodzi o to, żeby ściany w kurniku, drzwi w kurniku, okna w kurniku, podłoga w kurniku i dach w kurniku był odpowiednio zaizolowany. Czy wy to zrobicie, słuchajcie, wełną mineralną, czy wy to zrobicie styropianem, to jest wasza decyzja. Pamiętajcie, że styropian to kury dziobią bardzo. Natomiast czym wy byście tego nie zrobili, chodzi o to, żeby, słuchajcie, to wszystko było szczelne.
Jeżeli zadbacie o tą szczelność i te kury e, będą miały, no może nie jakoś ciepło w kurniku, ale jeżeli temperatura będzie dochodziła do około zera stopni, ale reszta tych czynników wpływających na nieśność, o których Wam mówiłem na początku filmu, będzie na odpowiednim poziomie, to szansa na to, że ta nieśność Wam jakoś bardzo spadnie, jest naprawdę marginalna. Ile ona spadnie, tego nie wiadomo. Może spaść dziesięć procent, a może spaść czterdzieści procent. Natomiast najprawdopodobniej nie spadnie więcej niż te piętnaście do dwudziestu procent, tylko pod warunkiem, że spełnicie to wszystko, o czym ja Wam tutaj powiedziałem dzisiaj w odcinku. Przechodząc dalej. Czasami może się tak zdarzyć, że to nie zadziała, bo na przykład kury już są chore lub mają robaki, lub mają jakieś inne problemy właśnie zdrowotne. Może się tak wydarzyć. No i wtedy my jako hodowcy nie mamy za dużo rozwiązań. Jedyne rozwiązanie jest takie, że musimy wymaksować, czyli starać się zapewnić te warunki. I to jest praktycznie, słuchajcie, wszystko, co my jako hodowcy możemy zrobić. I tu naprawdę nie mamy jakichś magicznych rozwiązań ze względu na to, że no niestety, ale nikt nie będzie, słuchajcie, robił jakichkolwiek instalacji, instalował jakiś fale, farelek, czy też doprowadzał ogrzewania do kurnika, bo nie ma to po prostu najmniejszego sensu. Są to duże koszty i w większości przypadków to się po prostu nie kalkuluje i wiem, że wy też tego robić nie chcecie. Także to, co ja polecam zrobić, to na pewno, słuchajcie, to, co wam wymieniłem i naprawdę to, że ja się powtarzam, to jedno, ale to, że wy się do tego, słuchajcie, nie stosujecie i cały czas ja mam te pytania dotyczące tego, co zrobić, żeby poprawić nieśność zimą, to wam mówię, zadbajcie o to, co wam teraz powiedziałem i naprawdę te jajka będą w hodowli. Jest jeszcze taka możliwość, że trochę niefartownie, ale kupiliście kury pół roku temu albo rok temu i te kury przestały się nieść ze względu na przepierzenie. Dodatkowo doszedł mróz, co spowodowało, że te kury jeszcze bardziej, słuchajcie, się wyniosły, krótko mówiąc, i niosą się słabiej. No i co my możemy w tej sytuacji zrobić? W tej sytuacji mamy wariant taki, że musimy poczekać, aż te kury zaczną nam się nieść. Co zrobić, żeby szybciej zaczęły się nieść? Trzymać je w miarę ciepłym pomieszczeniu, podawać pokarm wysokoenergetyczny, no i też dbać, słuchajcie, o to, żeby co jakiś czas, szczególnie w tych małych hodowlach, podawać parowane ziemniaki. To jest bardzo ważne. Jeżeli parowane ziemniaki nie będą podawane, może to doprowadzić do tego, że po prostu te kury Wam się całkowicie przestaną nieść. Co to powoduje? Parowane ziemniaki nie sprawiają, że jakoś nieśność się poprawia, ale one stabilizują trochę temperaturę ciała u kur. Oznacza to, że jeżeli kury zjedzą taki ciepły posiłek raz na jakiś czas, to po prostu, krótko mówiąc, będzie im cieplej, co spowoduje, że ta temperatura nie będzie aż tak na nich oddziaływać. Oczywiście wiadomo, że to działa tylko na chwilę, bo potem zaraz tym kurom znowu jest zimno, ale generalnie, jeżeli się będziecie do tego stosować, podawać kurom warzywa i dbać o to, co powiedziałem, to naprawdę, słuchajcie, dużo ta nieśność wam nie spadnie. Wiem, że u większości ludzi nieśność spadła diametralnie, ale jest to spowodowane dwoma rzeczami. Po pierwsze, jest to spowodowane tą temperaturą, która szybko spadła, a po drugie tym, że wy nie doświetlacie kurnika. Ja jestem cały czas w szoku, że wy czasami do mnie piszecie, że w ogóle jak to jest, że kurnik trzeba doświetlać. Tak, moi drodzy, kurnik musimy doświetlać i mniej więcej te czternaście godzin świetlnych dziennie u kur musi być. Jeżeli nie ma, no to po prostu te kury będą wam się słabiej niosły. Wcześniej się robi ciemno, no i też to jest ta cała tajemnica, dlaczego kury słabiej się niosą. Czy to źle, czy to dobrze? To zależy. W większości przypadków, moim zdaniem, jeżeli będziecie dbali o te warunki, to naprawdę się poprawi i będzie lepiej. Jakbyście mieli jakieś pytanka, coś by było niejasne, niezrozumiałe do końca dla was, to też napiszcie do mnie, postaram się pomóc, dostarczyć wam wiedzy, jakichś tam najważniejszych informacji. A na dzisiaj, moi drodzy, tyle. Zostawcie łapkę w górze i subskrypcję. I widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.